Moi drodzy, zrobiłem głosowanie na najlepszego piłkarza 2023 i najlepszego polskiego piłkarza 2023 i dzisiaj poznamy wyniki. Kilka tysięcy głosów, także naprawdę dość miarodajne jak na kibicowskie standardy. Zrobiłem to głosowanie inaczej niż odbywa się to na Złotą Piłkę. Na Złotą Piłkę, jak wiecie, przyznaje się punkty. 5 punktów temu, kto ma mieć najwięcej głosów z naszej strony, 3 tej osobie, która ma mieć drugie miejsce, 1 punkt tej, która ma mieć trzecie miejsce. Ja dałem możliwość zaznaczenia tylko jednej osoby. Dlaczego? Bo to pokazuje fajne rzeczy. Można przesiać na przykład fanatyków pewnych piłkarzy, którzy za wszelką cenę dadzą ich na pierwsze miejsce. No bo na przykład jak ktoś jest jakiś turbofan Messiego czy Ronaldo, to przy złotej piłce da go na pierwszym miejscu, ale już na drugim wymyśli, no dobra, to kogo mam dać? I da tam kogoś, kto jego zdaniem jest najlepszy w miarę, ale nie tak jak jego wybraniec. Więc te wyniki, wydaje mi się, są wtedy trochę bardziej miarodajne. Tutaj natomiast liczyłem na to, że parę kwiatków się pojawi. No i zdradzić mogę, że jest kilka ciekawych wyborów z waszej strony. Także jedziemy z tym. Sponsorem kanału jest BETCLIC, legalny bukmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie. Omówmy najpierw miejsca od 10 do 6, jeżeli chodzi o reprezentantów Polski. W dziesiątce zmieścił się Mati Cash i Nikola Zalewski. Myślę, że są to wybory na zasadzie naszych zagranicznych chłopaków. No, Nikola Zalewski rewelacja w ostatnich meczach kadry, to na pewno. Mati Cash, przypomnijmy, piłkarz ekipy Premier League bijącej się o mistrzostwo w tym sezonie. Ale co mnie zaskakuje, to na 8. miejscu Grzegorz Krychowiak. Autentycznie nie mam pojęcia, jakim cudem on się tutaj znalazł. Dałem tę opcję bardziej dla beki, powiem szczerze, niż licząc na to, że ktoś to wybierze. Zastanawiam się, czy wybrali to ludzie właśnie dla beki, czy stwierdzili, że Grzegorz nadal jest jednym z najlepszych polskich piłkarzy. Jeśli tak, to jestem lekko zaskoczony. Na miejscu siódmym Kamil Grabara i powiedzmy sobie szczerze, znaczy nie, te różnice między nimi nie są takie duże, jeżeli chodzi o te głosy. No oczywiście jakieś tam są, ale przeskok na miejscu szóstym Wojciech Szczęsny 131 punktów, nie pozostawił wątpliwości i w ten oto sposób przechodzimy do pierwszej piątki. A na piątym miejscu jest Przemysław Frankowski i wydaje mi się, że jego nieobecność w pierwszej piątce byłaby nieporozumieniem, tak jak uważam, że jest jednak nieporozumieniem nieobecność Wojciecha Szczęsnego, podstawowego bramkarza Juventusu, ale no cóż, takie są wybory. Przemysław Frankowski oczywiście ulubieniec kibiców, zawodnik solidny, zawodnik, który też dowozi liczby. No naprawdę możemy być zadowoleni, że mamy takiego piłkarza u nas, bo taka równa forma to jest naprawdę coś, co się po prostu liczy, więc bardzo dobrze, że się tutaj znalazł. Troszkę więcej głosów zebrał Marcin Bułka. Uznaliście, że Marcin Bułka w 2023 był lepszym piłkarzem ogólnie niż Wojciech Szczęsny na przykład. Mnie to zastanawia, bo o ile ta, znaczy z punktu widzenia psychologicznego powiem wam, jak to działa. Ta ostatnia forma Marcina Bułki, gdyby on był w tej takiej kapitalnej formie na początku roku, to pewnie dzisiaj już byłby dalej niż Szczęsny w tych rankingach, ale ponieważ ludzie cały czas mają, wiecie, taką heurystykę dostępności, że o kurczę, ostatnio to Bułka był przecież kotem, więc na niego zagłosuję. Sprawiło, że znalazł się tutaj wyżej od Szczęsnego. Powiem szczerze, jak ja bym miał decydować, i tak na bramce postawiłbym sobie na Szczęsnego niż na Bułkę, ale to jest moje zdanie. Waszym zdaniem na czwartym miejscu najlepszym polskim piłkarzem tego roku był Marcin Bułka. I otwieramy, moi drodzy, podium. Na miejscu trzecim nie mogło zabraknąć Sebastiana Szymańskiego, który jest rewelacją i z nim jest ten jeden mały kłopot, znaczy kłopot, no jest jakiś taki dyskomfort wewnętrzny, bo on jest kapitalny, jeżeli chodzi o klub, kapitalny, jeżeli chodzi o Turcję, o Fenerbahce, ale jeżeli chodzi o wykorzystanie jego umiejętności w kadrze, to cały czas jest z tym problem. I mnie to zastanawia, dlaczego kolejny selekcjoner nie jest w stanie tego zrobić i nie wiem, nie znam się na tym, nie płacą mi za to, więc nie jestem w stanie na to pytanie sobie odpowiedzieć, ale no Sebastian Szymański, gdyby pokazywał taką formę, jaką pokazuje w klubie u nas na zgrupowaniach, to myślę, że spokojnie z tej naszej grupy <laughs> byśmy wyszli z pierwszego lub drugiego miejsca. Wróciłem do tego pamięcią. To jest coś, o czym chcę zapomnieć. Na kanale BETCLIC pojawi się filmik niedługo top 10 rzeczy, o których chcę zapomnieć w tym roku. To już wam zaspoiluję, że to jest jedna z tych rzeczy i wiem, że nie zapomnę. Moi drodzy, miejsce drugie i pierwsze. Co, jednocześnie wam pokazać? No jednocześnie wam pokażmy. Robert Lewandowski miejsce drugie, Piotr Zieliński miejsce pierwsze. Robert Lewandowski zajmuje miejsce drugie, bo nikt nie ma wątpliwości co do klasy tego zawodnika, ale ewidentnie sporo osób ma wątpliwość co do jego formy w tym roku. Forma w tym roku była taka, że strzelił, jeżeli się nie mylę, dla Barcelony 23 gole, więc nie jest to wynik jak no czołowego napastnika światowego formatu w takim klubie jakoś specjalnie zadowalający. Oczywiście jest najlepszym strzelcem Barcelony. Dziwne, żeby nie był, jak to jest jedyna dziewiątka tak naprawdę tam na ten moment. Ludzie stwierdzili, że no nie, nie jest to nasz najlepszy piłkarz. Najlepszy jest Piotr Zieliński. I z Piotrem Zielińskim, co bardzo mnie cieszy, że wygrał, też na niego głosowałem, powiem szczerze, jest to, że utrzymuje bardzo fajną, równą formę, jeżeli chodzi o Napoli. Był ważnym zawodnikiem tego klubu i to jest naprawdę zdobyte mistrzostwo przecież z Neapolem. To są legendarne chwile. Oczywiście Robert Lewandowski, król strzelców La Liga, pamiętamy, tylko oceniamy cały rok. Piotr Zieliński w nowym sezonie, pomimo tych trudności kontraktowych, że chce zmienić klub, nadal grał, nadal zbierał minuty i znowu tylko w tej reprezentacji Polski, ale tak z ręką na sercu, którego z tych piłkarzy, jeżeli chodzi o reprezentację Polski w zeszłym sezonie, my byśmy stwierdzili, że no w Polsce to też dawał czadu. Średnio. Powiem szczerze, jak tam przeglądam sobie, co było poza pierwszą dziesiątką, to na przykład Karol Świderski wypadł. Jakub Kiwior wypadł, co troszeczkę mnie może dziwi, że wyżej był na przykład, nie wiem, Krychowiak albo nawet Kamil Grabara, no ale Kamil Grabara w sumie bramkarz roku też w Danii, więc to też ma sens. No dobra, polskim piłkarzem roku zostaje Piotr Zieliński, według nas 10 teraz piłkarzy najlepszych świata. Moi drodzy, taką samą liczbę punktów ex aequo miejsce dziewiąte chłopaki z Manchesteru City, Julian Alvarez i Kevin De Bruyne. Alvarez, który jako dzieciak Piłkarski jeszcze już przeszedł piłkę nożną, bo wygrał wszystko, włącznie z Mistrzostwem Świata, przypomnijmy. Kevin De Bruyne, rewelacyjna postać, ale niestety no też kontuzja go nieco w tym roku wyłączyła z gry, można powiedzieć wprost. Uwaga! Na miejscu ósmym jest Robert Lewandowski. Ciekawostka. Robert Lewandowski jest tutaj. Specjalnie dałem w tym zestawieniu również Piotra Zielińskiego do wyboru, bo przeczuwałem, że będzie tak, że Lewandowski w głosowaniu na najlepszego piłkarza świata będzie wyżej niż Zieliński, a Zieliński będzie wyżej w Polsce. To też chciałem właśnie uzmysłowić, że włącza nam się znowu taki tryb. A, międzynarodowy piłkarz, nie? No to Lewandowski musi być, nie? Cały czas tym żyjemy. Lewy zajął w tym roku wyższe miejsce u niektórych niż Salah, niż Griezmann, no i chociażby Alvarez i De Bruyne. No dla mnie niespecjalnie czaję, ale okej. Na miejscu siódmym Kylian Mbappé, nisko, uważam, nisko. Zaraz zobaczycie, kto się zmieścił w pierwszej piątce, a dla Mbappé na przykład zabrakło miejsca. Rodri się nie zmieścił w pierwszej piątce, na miejscu szóstym jest Rodri, kapitalny zawodnik. Cieszę się, że doceniony również przez was, ale uwaga, wchodzimy w pierwszą piątkę. Na miejscu piątym, moi drodzy, Cristiano Ronaldo. Wiedziałem, powiem wam szczerze, mój eksperyment <laughs> dotyczący tych ankiet trochę był spowodowany tym, że pojawiły się nagłówki. Najlepszy strzelec 2023, Cristiano Ronaldo, nie? I tam komentarze, ja pierdolę, jaka to jest maszyna. Niech jeszcze raz wróci do Realu, naprawdę, były takie komentarze z ręką na sercu, że zróbmy last dance, bo to jest cały czas turbo piłkarz. I stwierdziłem, że jak dam taką opcję wyboru tylko jednego piłkarza, to naprawdę znajdzie się całkiem spore grono, którego tutaj klepnie, że on był tym najlepszym. I tak się stało. Jest w top 5 najlepszych piłkarzy 2023 roku piłkarz grający w lidze poziomem no nie wiem, ja wam dam takie porównanie. Mamy jakiegoś turbokomandosa ze służb specjalnych, nie, który po prostu na wszystkich tam ćwiczeniach był zawsze najlepszy, pobił wszystkie rekordy, ale odszedł na emeryturę. I stwierdził, że pobawi się w zawodach w jakimś tam Pcimiu Dolnym i on tych wszystkich też emerytowanych policjantów oczywiście na tej emeryturze pokonuje, jest lepszy od nich, nie? Szok. I ktoś wtedy stwierdza, ależ on ma formę, powinniśmy go wziąć znowu do służb specjalnych. No nie, jak wypisałeś się z poważnej rywalizacji, z poważnej piłki i grasz tam sobie w jakiejś lidze z chłopaczkami, którzy no umiejętnościami niespecjalnie dorównują komukolwiek w lidze top 5, tego się nie da po prostu zestawić. Ale na szczęście to na miejscu piątym, bo na miejscu czwartym jest Leo Messi. <laughs> Ale tego powiem wam, tego się nie spodziewałem. To znaczy, jeszcze bym zakładał, że gdzieś tam będzie, ale że będzie wyżej niż Cristiano Ronaldo, to bym nie przypuszczał. Bo oto mamy dwóch panów, którzy się wypisali z poważnej piłki. Oto mamy dwóch panów, którzy grają sobie na poziomie, który mocno odbiega standardami od tych najlepszego poziomu, do jakiego nas przyzwyczaja Europa. Mimo tego znaleźli się ludzie, którzy stwierdzili, że o, najlepszy. I oczywiście ktoś może powiedzieć, no dla mnie Ronaldo jest zawsze najlepszy. Dla mnie Messi jest zawsze najlepszy. No ale w taki sposób te głosowania nie mają sensu, co mam nadzieję pokazuje, bo to, że tak sobie głosują kibice, nie miejcie wątpliwości, jak są te plebiscyty wśród piłkarzy i tak dalej, to tam też jest tego typu głosowanie. Przeanalizujcie sobie, jak głosują niektórzy dziennikarze, piłkarze, to właśnie tak działa, dlatego to jest po prostu chore. W każdym razie miejsce numer 5 Cristiano Ronaldo, miejsce numer 4 Leo Messi, na trzecim Dani Alves powinien być. Autentycznie, a później Iniesta z Xavim, żebyśmy mieli komplet, ale nie. Nie dałem ich do wyboru, moi drodzy, dlatego ich nie ma. Na miejscu trzecim jest Harry Kane i nie ma tutaj wątpliwości żadnych, bo o ile nie nawygrywał się może trofeów jeszcze w zeszłym sezonie z Tottenhamem, tak pół żartem, pół serio w zeszłym sezonie, no nie nawygrywał się ogólnie, o tyle był cały czas ważnym piłkarzem, on cały czas był ważnym piłkarzem, a ja po przejściu do Bayernu pokazał, że mając wokół siebie ekipę nieco bardziej, no nie chcę powiedzieć, że wiecie, że ogarniętą, bo w Tottenhamie też są dobrzy piłkarze, ale jednak Bayern jest maszyną na skalę europejską, też trochę przerastającą swoją ligę, o ile akurat nie przyjdzie tam jakiś Xabi i swoich pomysłów nie wprowadza, to pokazał, że idealnie się w tym jest w stanie odnaleźć. Wielkie brawa dla niego, jestem przekonany, że on jest jednym z trzech graczy, zresztą chyba tej trójki, którą tu mamy, aczkolwiek dodałbym do tego jeszcze Mbappé, która będzie walczyła o złotą piłkę w przyszłym roku za ten sezon. Tak się na razie przynajmniej zapowiada. Na miejscu drugim i pierwszym z bardzo dużą dysproporcją, jeżeli chodzi o te zestawienie procentowe, no bo Harry Kane miał 13,9, 19,1 ma miejsce drugie, 41,1 miejsce pierwsze i oczywiście na miejscu pierwszym znajduje się Erling Haaland, moi drodzy. Totalna dominacja w tym zestawieniu i zdziwiłbym się, gdyby on tutaj nie wygrał, powiem szczerze. Chociaż zastanawiałem się, czy nie wygra Jude Bellingham. Uważam, że niesprawiedliwie, dlatego że o ile oceniając piłkarzy tylko na jesieni, Jude Bellingham na bank byłby na miejscu pierwszym. W to nie wątpię i uważam, że byłoby to w pełni zasłużone. O tyle na przestrzeni całego roku, no byłoby to moim zdaniem bardzo niesprawiedliwe, pamiętając o tym, co robił m.in. Erling Haaland. I uważam, że tutaj jest to wybór uczciwy. Ja też głosowałem na Haalanda na miejscu pierwszym. Tak jak sobie przeglądam te nasze wyniki, to powiem szczerze, to co mnie najbardziej dziwi, pomijając Messiego i Ronaldo, ludzie, ja wiem, że lubimy, ja wiem, ale ludzie, to ten Mbappe wyżej. Jakby wyrzucić stąd Messiego i Ronaldo, no to mielibyśmy top 5 naprawdę fajne. Haaland, Bellingham, Kane, Rodri, Mbappe. I ja się wtedy jestem z tym w stanie zgodzić. Wtedy <laughs> poza piątką na szóstym miejscu jest Robert Lewandowski. Lubię takie, powiem wam, lubię takie zestawienia, bo mimo wszystko Można się uśmiechnąć. No. I to jest to, moi drodzy. Przedstawię wam jeszcze w kolejnym odcinku, jakie miałem typy na koniec zeszłego roku, jak się pokończą ligi. I będę typował oczywiście tradycja jak co roku, jak się pokończą ligi trwające obecnie. Także najprawdopodobniej w sobotę ten odcinek na kanale. Z góry dzięki za hat-tricka, subskrypcję, komentarz i lajka pod tym filmikiem. To bardzo dla mnie ważne. Przypominam o ofertach wszystkich sponsorów. Linki macie w opisie, fajne oferty. A ja idę czytać wasze komentarze. Pa, pa.